Ale patrzcie, co pode mną jest. Nóżki i chillera. <laughs> Także patrzcie, o, nawet halo jest. Nie wiem, czy to będzie u was widać, ale tutaj jest halo, halo. Halo, halo, to ja. Widać w tym miejscu? Tutaj. I patrzcie, cała zatoka w takiej mgle. A u góry piękne słoneczko. Jestem teraz nad e, Osłoninem, można powiedzieć. O, dzięki za kawusie. No, patrzcie, tutaj <laughs> te chmurki tutaj wyszły takie konkretne. Oj, górą widzę, że wiaterek idzie trochę mocniejszy, bo trochę stanąłem w miejscu. Ale nie, lecę, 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 także jest dobrze. Ale jest pięknie, patrzcie. No i pięknie. Cudowny dzień. Cudowne miejsce do podziwiania widoków. No, szczególnie chmurki fajnie wyglądają, jak, jak jest słońce w kadrze. Tak jak na przykład teraz. O, patrzcie. <laughs> Słoneczko, chmurki. Piękna pogoda. Czego chcieć więcej?